Cześć, witajcie! Dziś zaprezentujemy Wam film konkursowy pod tytułem Moja wizja zero. Bezpiecznie z niebezpiecznymi substancjami w gospodarstwie rolnym. Stop! Środki ochrony roślin to bardzo niebezpieczne substancje. Aby się z nimi obsługiwać, należy mieć odpowiedni, zgodny z B H P ubiór. Oraz takie właśnie środki powinny być składowane w odpowiednich miejscach przeznaczonych do tego. Aby zapobiec właśnie takim wypadkom, wszelakie oleje należy składować w bezpiecznych miejscach oraz w beczkach przeznaczonych właśnie do tego. Wapno do dezynfekcji w gospodarstwach rolnych to bardzo niebezpieczna substancja. Aby zapobiegać chorobom zawodowym oraz dbać o swoje zdrowie, należy obsługiwać się z nimi w specjalnych kombinezonach, maskach oraz rękawiczkach. Wszystkie paliwa oraz AdBlue powinny być przechowywane w specjalnych zbiornikach dwupłaszczowych przystosowanych do tego. Powinny one być również w bezpiecznych miejscach z daleka od wszelakich budynków. I taka jest właśnie nasza wizja zero, bezpiecznie z niebezpiecznymi substancjami w gospodarstwie rolnym.
I taka jest właśnie nasza wizja zero, bezpiecznie z niebezpiecznymi substancjami w gospodarstwie rolnym.